Czy miałeś kiedyś marzenia? Myślimy wtedy, że życie byłoby łatwiejsze, prostsze, doskonalsze, gdy spełni się to, o czym marzymy. Byłem marzycielem. Zawsze chciałem zostać piłkarzem, chciałem zostać strażakiem. Miałem taki moment, kiedy chciałem znać wszystkie sztuki walki, żeby być niepokonanym. Chciałem, żeby ludzie mnie y, docenili, zobaczyli, żebym był podziwiany. Miałem taki okres w moim życiu. Później marzenia się zmieniły, inne odeszły i ktoś powie: życie, stąpaj twardo po ziemi. Wierzę, że Bóg chce, żebyśmy marzyli, żebyśmy mieli marzenia, żebyśmy mieli wielkie pragnienia. Wierzę, że jest takie miejsce w sercu Boga, gdzie znajdują się i nasze marzenia i pragnienia. Patrzeć na siebie tak, jak On na ciebie patrzy. Słyszeć o sobie to, co On o tobie mówi. I myśleć o sobie samym to, co Bóg o tobie myśli. To jest, wierzę bardzo, marzenie Boga, naszego Ojca, który jest w niebie. Bo w Księdze Jeremiasza, dwudziestym dziewiątym rozdziale czytamy, że On zna myśli, plany, jakie ma względem nas. A są to myśli pełne pomyślności i pokoju, aby spełnić nasze pragnienia na przyszłość, nasze nadzieje na przyszłość. Jeżeli przygotowujesz posiłek dla osoby, którą bardzo lubisz, a ona tym pogardzi, bo za mało słone, bo niedopieczone, bo czegoś brakuje, to zwyczajnie będzie ci smutno. Kiedy myślisz o sobie samym albo o innym gorzej, niż robi to Bóg, niż myśli o nas Bóg, to tak naprawdę zasmucasz również Boga, bo jesteśmy dziełem Jego rąk.
Kiedy myślę i mówię bądź sobą, to mam w sercu to, abyś ty, abym ja, aby każdy z nas myślał o sobie to i widział się tak, jak wygląda to ze strony samego Boga. Bo wierzę bardzo, że Bóg powołał nas i wybrał, abyśmy patrzyli na siebie, abyśmy widzieli się samych, abyśmy myśleli o sobie tak właśnie, jak On na nas patrzy i nas widzi i o nas myśli. Zostaliśmy wybrani i powołani do życia w pełni i w obfitości do tego, do czego wybrał nas sam Bóg. Nie chodzi o to, że możesz być sobą, czy jesteś sobą, jak śpiewasz pod prysznicem, ale chodzi o to, żeby żyć w pełni, do jakiej wybrał i powołał nas Bóg poprzez swojego Syna Jezusa Chrystusa. Popełniamy błędy i grzechy, ale to nie znaczy, że zmienia to cokolwiek z tego, jak bardzo kocha nas Bóg. To się nigdy nie zmienia. Jego miłość się nigdy nie zmienia. Kiedy Judasz zdradził Jezusa, Jezus nie nazwał go zdrajcą, ale kiedy on przyszedł do ogrodu Getsemani, to Jezus powiedział o nim przyjacielu. Tak nazywa nas Bóg. To jest tożsamość, o jakiej chcę mówić. To jest tożsamość, jaką dał nam sam Bóg. Bądź sobą, to znaczy mieć tożsamość w Jezusie Chrystusie i dzięki Jezusowi Chrystusowi, jaką wybrał i do jakiej przeznaczył nas sam Bóg. To tak jak na mojej bluzie. One in heart. Jednego serca. Być jednego serca z samym Bogiem. Mieć to Boże serce w miejsce naszego serca. Do szybkiego zobaczenia. Be you. Bądź sobą.